Siemanko widzowie, właśnie jadę na nagrywki, kawałek drogi przede mną, także zrzutka po pięć złotych, bo sucho trochę w baku. Lecę na razie. Tak, tak? Już jesteśmy na wizji? Dobry wieczór Państwu! Draka nie z tej ziemi! Niejakiemu youtuberowi w Raciborowicach pierwszych skończyło się paliwo! Nic by nie było w tym śmiesznego i dziwnego, ale ta droga jest uczęszczana raz na dziesięć lat! A teraz akurat się spotkała z nim betoniarka! Nie chcę przepuścić betoniarki! Stanął youtuber, nie ma przejazdu! Co z tego będzie? Ja muszę to kurwa zobaczyć! Kręć to kurwa Marek, kręć! Ja bez adwokata z panem nie będę rozmawiał! Proszę mnie zostawić!
Panie, co tutaj się stało?
Co się stało? Droga tu! Zablokowali! Jadę! Betonem nie stanę! Gruszka, panie! Gruszka się kręci! Gówniarz w poprzek mi stoi! Co się stało? Co się stało? Mówiłem nie kamerować? Kurwa, mówiłem przed chwilą! Wyjdź mi stąd! Ja zaraz zdzielę, po! Ty, ale jaja w ogóle Marek wyszły z tym, nie weź. Ja pierwszy wywiad mój. Pierwszy mój wywiad i, i takie coś się odwaliło. Dobrze, że przynajmniej się tam nie kłócą, nie? Że spokój jest. Pan z betoniarki wezwał strasznie i, i tyle, nie? Czekamy na razie.
Ty pa, pa, pa.
Co? O kur... Ty! Ty widzisz to samo co ja, biją się? Dawaj tą ka... Chodź tu, biegniemy, ale ja...
A, zapłacisz mi za to!